Jak Bułgarzy robią kiszoną kapustę? Do kiszenia używają kapusty kiose. Kiose, która jest miękka i się do tego nadaje. A dzisiaj jest siódmego listopada i właśnie zaraz będziemy przygotowywać to kiszenie kapusty, jak robią Bułgarzy. Tutaj mamy właśnie kapustę kiosę, kiosę, która jest miękka, taka. A tutaj już mąż przygotowuje tak do tej beczki plastikowej, włożył wąż, tam aż na dół, bo właśnie w ten sposób e, będzie się ją, jak to się mówiło, pry, prytaczwam, ale to tak, żeby była cyrkulacja tego, tej cyrkulacja była tej właśnie wody.
На вода с сол.
Teraz takie robię przycięcia, takie przycięcia i układa do tej beczki. Patrzymy się jeszcze raz. Tutaj tak przyci-, przycina w ten sposób. Jak ona tak wygląda, tak mniej więcej. O taka, a z drugiej strony o. I taka je, nie jest taka twarda, zbita jak te właśnie kapusty, które są w tym, w Polsce. Ona taka trochę jest miększa. I teraz wszystko układa tam, do tej beczki. No. I tak właśnie przygotowuje tą kapustę do kiszenia. Się tak przecina i się kładzie do tej właśnie plastikowej, do plastikowej tej beczki. No i tam te rzeczy wyrzuca, a tutaj tak przycina, żeby ta sól wchodziła tak do środka, do tej, w głąb tej kapusty. No i tutaj ten wąż taki będzie.
И някои зелки реже на две.
No i niektóre właśnie przetnie. O, i teraz zobaczymy, jak wygląda taka jedna. Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, daj to. O tak. O tak.
И няма таки дебели жили.
No właśnie, nie ma takie jak te polskie właśnie mają, prawda? Takie ym, twarde bardzo.
I w ten sposób układa, żeby było wszystko równo. Było poukładane. My troszkę tak robimy. Ile kupiłeś? czterdzieści kilogramów, tak?
czterdzieści.
czterdzieści kilogramów kupił. No i będziemy mieć kapustę kiszoną. Część zrobię, to więc właściwie większość zrobię do, do słoików. Druga, ta, druga część będzie do zjedzenia. Albo sobie coś zrobimy do jedzenia, taką kapustę. Mogę jej nawet zrobić i ten bigos.
И сега ще приготвим солта.
I teraz co? I teraz przygotuję wodę. Proporcje właśnie jak się daje. Tutaj mamy wiaderko. Znaczy tutaj jest kilogram soli. Jeden kilogram soli. A to taka całe, całego, całej soli nie dajesz na razie, prawda? Później dasz, czy tylko tyle? To ile tej soli jest?
На кило на тридесет и три литра вода.
Na jeden kilogram na trzydzieści trzy litry wody, tak?
Так.
Dobra, teraz pomieszać trzeba porządnie. Teraz się miesza. Tutaj wodę dolewa już. No jeszcze tutaj, to znaczy ile było? trzydzieści trzy litry wody, e, trzydzieści trzy litry wody i jeden kilogram soli.
На кило.
No i tutaj tak kapusta jest ułożona i tak się nalewa. Potem będzie się dmuchało tym właśnie wężem, żeby była cyrkulacja. Ile to, przez ile to dni?
десет онзи.
dziesięć, dziesięć dni tak się będzie mąż przychodził i będzie tak dmuchał przez ten drugi koniec węża, żeby była cyrkulacja tej, tej wody. No i żeby się kisiło wszystko ładnie. No tutaj jeszcze dodaję, zaraz doda soli. Tutaj dodaję resztę soli.
Pomiesza i będzie dalej wkładał też i tą, tą kapustę. Jeszcze miesza tu. No i zaczyna. I zaczyna dalej kroić kapustę. Takie przecięcie. No i będzie tu wkładał. Tak. Jeszcze trochę jest tej kapusty. To tylko jedno będzie, prawda?
Какво е едно?
Jedna beczka tego.
А колко бечки мислиш ти?
No, myślę, że tylko jedna będzie.
Ам че една.
No tak, wejdzie to wszystko tutaj. Mhm, tak. Musi stać wszystko. No i tutaj przecina jeszcze raz, przecina jeszcze raz.
Но, но,
I tutaj widać, jak wygląda w środku. Tak. No dobrze. No tu też przycina. No i tutaj zaraz naleję wodę posoloną i doleję zwykłą. To się i tak, i tak się wymiesza. trzydzieści trzy litry na jeden kilogram.
и тридесет и трета дамаджана.
Na jeden kilogram soli.
No jeszcze dolewa wody, bo to trzydzieści.
За още едно кило.
Czyli tutaj będzie więcej, e, trzeba dolać wody, więc to jest jak, gdzie, jak e, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć litrów plus dwa kilogramy soli.
шестдесет и шест литра.
Tyle wszystko będzie.
Толкова, толкова иде на четирийсет килограма земя.
Tyle jest na czterdzieści kilogramów kapusty. Oho, ta duża.
Има души.
Są duże i małe.
Да, дай ми. Е, така се подрежда.
No i tak trzeba ułożyć, żeby było wszystko ładnie, żeby ta kapusta nie wypłynęła do góry.
Jeszcze jedno ci zostało, czy nie?
Mm.
Jedno jeszcze ci zostało, czy mi się wydaje?
Nie.
No i teraz z góry się daje taką kratę, przyciska się i się daje kamień, a to taki wielki kamień.
Гранит.
Kamień wielki jest, żeby przyciskał tę tą kapustę. O, tak. I teraz jeszcze się trzeba dolać wody.
четиридесет, е шестдесет литра вода.
Tak, sześćdziesiąt litra woda.
Килограм и осемстотин. По тридесет грама сол, шест по три, осемнайсет.
Znaczy tak, sześćdziesiąt litrów tu jest wody, tak?
шестдесет.
A, a soli
По четиридесет грама, кило осемстотин.
po trzydzieści grama,
Кило осемстотин.
jeden kilogram i osiemdziesiąt. Kilo i osiemdziesiąt. No i jeszcze tutaj się doda pewne rzeczy. Za, e, za takie jakby, jak za co to właściwie się daje?
Аха, забравих деца За, за цвят на армияната чорба.
Aha, żeby był kolor, żeby taki się zrobił żółty, na tak zwaną, na ten sok.
Армияна чорба.
To oni, to Bułgarzy nazywają jarmiena czurba. To jest jarmiena, to nie wiem, zupa czurba. I, i nawet piją to. Bo to jest takie fajne, kwaśne, ma, posiada witaminę C. No i się dodaje.
Nazywa се, nazywa се Трезле голям.
I o tu.
То пие Trochę dużo
A, no, jak ktoś za dużo wypije i na kaca jest to dobre. <laughs> A to jest właśnie taka, daje się kukurydzę. A, a oprócz tego to słyszałam, że dają i jabłko, i pigwę, i cebulę, ale mąż daje co?
i cebula.
Dajesz tylko kukurydzę, tak?
Da.
Tylko daje taką kukurydzę. No mąż tu daje jeszcze sól. Tak, daje na oko.
Няма на око.
To jak dla mnie.
Ще малко вага.
No tak, ma wagę.
двеста грамов нещо да стане.
Jeszcze musi dwadzieścia deko. No.
Nic na oko, nic na oko.
No tak, nic na oko, bo na oko to jak się robi, to
Jeszcze trochę dam.
jeszcze trochę daj.
Ale czekaj.
Teraz pomieszasz.
Нека да поспи, аз ще отида да изхвърля той в коша.
Dobrze, idź to wyrzuć. Mąż poszedł wyrzucić te, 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 ten brud, te, ten śmieci. Natomiast ja mieszam i to jest woda prosto z kranu, bo ta woda tutaj jest dobra. Jeżeli macie niedobrą wodę chlorow, z tym chlorem, no to niestety to trzeba dawać mineralną wodę. To tak mówię, żeby było, bo tak samo było i z truszyją poprzedni film. Mnie pytano o tą wodę. I to jest po prostu zimna woda z kranu. Ale woda musi być dobra. Znaczy tak, jak ktoś robi mniej, to na jeden litr wody trzydzieści gramów e, soli. Jak się ukisi, to ta, e, ten kolor się zmieni tej kapusty. Nie będzie taki zielony, a się zrobi.
Trochę си.
No i teraz mąż da. Teraz myję tą kukurydzę. I teraz da tutaj do...
Трябваше малко по-рано, но аз ще я сложа.
No tak, mogłeś wcześniej dać, ale tak się zrobiło.
Аз ще я дам.
To ja potrzymam może.
Да.
А.
Te dwie tylko włożyłeś, tak?
Две.
No. No i co? I teraz co? Teraz będziesz dmuchał. O, co się dzieje, zobaczcie. Dmucha
И сол се разтваря.
i to się, jest cyrkulacja dziesięć dni.
Десет дни.
Tak robi właśnie, dziesięć dni. I tak, na koniec. Po miesiącu kapusta kiszona jest gotowa, ale my jeszcze dłużej ją potrzymamy. To znaczy dzisiaj jest siódmego listopada, a gdzieś piętnastego grudnia e, zobaczymy, będziemy wkładać do słoików i Wigilia idzie i tak dalej, i tak dalej. No więc dziś jest dziewiętnastego grudnia i zaczynamy tutaj. E, Goszo tutaj zaczyna szatkować kapustę. Ja już tutaj napełniłam słoiki. Tutaj ładnie sok widać. Tak. Już tutaj robię trzeci. Przygotowywuję. Daję tutaj z tego garnka i tutaj naciskam, żeby było porządnie tutaj. Trzeba porządnie zapełnić ten słoik. A Goszo tutaj szatkuje kapustę kiszoną. Robimy to teraz dziewiętnastego grudnia, dlatego że, e, dlatego że wyjeżdżamy na początku stycznia do Polski, a inaczej taki, taka kapusta kiszona może stać w takiej beczułce aż do lutego włącznie, prawda? I koniecznie w lutym, z końcem lutego trzeba ją zlikwidować, to znaczy, że dać do słoików. Pasteryzuje się pięć minut i tak to wygląda. A jeszcze później sobie zrobimy, jak skończymy już to wszystko, no bo to dzisiaj nie skończymy wszystkiego, prawda? Zrobimy też następnego dnia, żeby się nie przemęczać tak, nie? E, sobie zrobimy sałatkę. Goszo taką sałatkę tutaj da, o tak na, na talerzyk i z papryką mieloną z góry i na zdrowie sobie wypijemy z rakijką, tak?
Tak.